Cudowność zwyczajności. Na wstępie uspokajam Was, że nie zmieniłem profesji i nie zostałem kominiarzem. Na wszelki wypadek możecie jednak chwycić guzik jak to na widok kominiarza, by sprzyjało Wam szczęście. Kocham ezoterykę i magię, a z każdym dniem czuję, że moje uwielbienie do niej rośnie. Zwróćcie jednak uwagę, co chcę przekazać. To zdjęcie, na którym jestem brudny po czyszczeniu pieca, jest pięknym przykładem cudowności w zwyczajności. Nie muszę tego robić, ale staram się jak tylko czas pozwoli wykonywać też rzeczy przyziemne i nie zlecać ich fachowcom. Chociaż jestem pokryty sadzą i pyłem, to było mi to potrzebne. Ta chwila, w której robię coś zupełnie niezwiązanego z duchowością, ezoteryką i magią, jest potrzebna, by oczyścić ciało, umysł i duszę. Praca, praca, praca. W dzisiejszym zglobalizowanym i zglobalizowanym świecie jesteśmy często pochłonięci obowiązkami zawodowymi. Na przykład całe dnie za kółkiem, albo wielodniowe delegacje na budowie lub długie godziny w biurze. Ciągłe sprawdzanie e-maili i nieustanne monitorowanie zadań na liście obowiązków mogą nas wkrótce przytłoczyć. Wszystko to sprawia, że łatwo zapominamy o tym, co naprawdę jest ważne, o nas samych. Praca to oczywiście istotna część naszego życia, ale jeśli poświęcamy jej zbyt dużo czasu i energii, może to prowadzić do wielu problemów psychicznych, zdrowotnych i negatywnego oddziaływania na duszę. Dlatego ważne jest, aby regularnie przerywać pracę i poświęcać czas na rzeczy zupełnie odmienne, które nas uspokajają i odprężają. Szukanie równowagi między życiem zawodowym a duchowym jest kluczowe dla rozwoju osobistego i duchowego. Możemy to osiągnąć poprzez praktyki medytacyjne, jogę czy spędzanie czasu w naturze, albo poprzez codzienne obowiązki w domu jak wieszanie prania czy odkurzanie. Praca zawodowa jest ważna, ale równie istotne jest dbanie o nasze życie psychiczne i duchowe. Konieczność zajęcia się czymś niezwiązanym z pracą pozwala nam na relaks, regenerację i zrozumienie siebie samego na głębszym poziomie. Niech twoje życie nie ogranicza się jedynie do profesji, którą wykonujesz. Odkrywaj duchowe aspekty, które pomogą ci odnaleźć równowagę we współczesnym świecie. Wróżbita Łukasz Wencka.